Dobra, zaś zaczynamy od czołgu. Dobra, jak najwięcej obrażeń trzeba mu zadać na samym początku. I zaś dzwoni jak w kościele. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie lepiej. Będę musiał uważać na tego wielkiego skauta. No, całkiem nieźle, całkiem nieźle. Już jest tutaj, a już ma połowę. Już poniżej połowy życia. Co mnie jebnęło? Już boty wychodzą? O ja pierdolę. <laughs> Jak śmieję się jak boty. <laughs> Strasznie podoba mi się ten tryb. Dobra, nie chcę żadnych upgrade'ów. Szybko trzeba zatrzymać ten czołg, zanim tutaj nam narobi bałaganu. Dobra, udało się. Dobra, zbierzmy trochę kasy dla drużyny i lecimy dalej. Gdzie ten wielki scout czy coś takiego? Wow, który mnie ten... Aha, to pewnie demo, roboty Demoman. Tak do mnie strzelają. Dobra, troszkę życia. Gdzie ten scout? Już poleciał? Nie, nie, no niemożliwe. Trzeba się tym razem pilnować, żeby nie przeleciał koło nas. Wow. Dobra. Bacon bacon, jakby to powiedział inżynier. Czy jakoś tak. Dobra, muszę lecieć po jakieś ammo. A tutaj dyspenser się buduje, ale on jest na pierwszym poziomie, więc skoczymy się może lepiej do bazy. Po życie i po właśnie amunicję. Chociaż amunicję z czegoś pozyskałem, widzę teraz. Dobra. Jeszcze zostało tak z 1/3 fali do rozwalenia. Bomby daleko nie zanieśli na szczęście. Teraz akcja z grubasami. A, niepotrzebnie się pchałem tam na początek. No cóż, tak to już jest. A grubasy padły. Przy dyspenserze przydałby się medyk, ale ja nie będę na pewno grał medykiem. Niech ktoś inny się poświęci. Ja tam medykiem nie lubię grać. Gdzie jesteśmy? Gdzie nas przeniosło? Jezu, tutaj? Dobra, załatwię tego grubasa szybko z tą bombą. Dobra. Ech, głupie przyzwyczajenie. Może to szpieg. Albo dobre przyzwyczajenie. Już leci duży scout. No i zaś to sama akcja. Poszedł.
Wow, miał troszkę poniżej. Wow, udało się. Dobra, szybko do stacji upgrade'ów. Gazem, gazem, gazem. Trzeba coś upgrade'nąć. Obrażenia od podpalenia. Zdrowie po zabiciu. Czas trwania podpalenia. Jeszcze raz weźmy zdrowie po zabiciu. Przyda się. Dobra, ja jestem gotowy. Dałem tak nawet. <laughs> Dobry. Dobra, ja jestem gotowy. Czekajmy na resztę. Widzę mikrodziałko już tutaj postawione. Jednorazowe działko strażnicze. Bardzo poważna nazwa. Co tym razem tam leci? Here they come. Wow, lecą bowmeni. Snajperzy z łukami. Troszkę ich tutaj przypalmy. Wow, dużo życia mi tutaj się zregenerowało. Dobre jest to, dobre jest Pyro na tej mapce. W ogóle na tym trybie. Dobre ma umiejętności. A po co oni strzelają cały czas? Weźcie... A, tak. A już ich widać. Tylko słychać, jak latają strzały. Medyk! Jest jakiś medyk? Nie ma żadnego. No już mi się skończyło. A, bąknął mnie ktoś. Dobra, uzupełnimy sobie amunicję do dupolacza. Dupalacz. <laughs> Przepraszam, dupalacz. Wow! Aż mnie wybili. W tej rundzie masz na koncie 17, tak? Dobra. Widzę, że pobiłem rekord jakiś. Dobra nasza. Już prawie połowa fali. Jakoś idzie. Dajemy radę, dajemy radę. Ej, Aiken Bacon. Dobra, wepchajmy się tam jak zwykle. Trzeba trochę kasy pozbierać. I trochę życia sobie narobić na trupach. <laughs> O, ale brzęczy. I zaś mnie ktoś zabił. <laughs> No cóż, tak czasem jest. O, wyrównywacz. Proszę, już 20 w tym tygodniu tylko. <laughs> Tak jest. Już 20 w tym tygodniu. Nie, drobi temu jak w normalnej grze. Quick fix. Czemu ja nie dostałem jakiegoś quick fixa? Ja już mam 20 wyrównywaczy. O, widzę, że spy teraz będą wychodzić. To ja się przydam na pewno. Żeby czasem nie tutaj nie zaspajowali nas ci spaje. Co ja źle gram, że dostałem wyrównywacz? Za co zostałem tak ukarany? Ała! Że dostałem w czachę.
Ła, dostałem w czachę normalnie. O, z łuku. Jeszcze wychodzą spaje? Gdzie ci spaje są? Szybko, szybko, szybko! Jedna sekunda. No, jestem. Gdzie ci spaje są?
You have destroyed all the spy bots.
Wow, spybots! You have destroyed the spybots! I ukończyliśmy falę! Brawo! Bardzo ładnie. Dobra, niech zbiorą tam resztę kasy, a ja się szybko skoczę po upgrade'y jakieś. Bot dispenser here. Dobra. 25 obrażenia. Dobra, niech będzie siła podmuchu, ale i tak chyba w tej broni nie ma podmuchu. A nie, jednak jest podmuch. Przepraszam, jest podmuch. Myślałem, że w dupalaczu nie ma podmuchu. Aż muszę to przeczytać. <laughs> Dobra. Jestem gotowy. Już będzie czwarta fala. A, to jest to ostatnia fala! Tak, to jest to, dokładnie. To jest ostatnia fala właśnie. Troszkę fal pominąłem. Czy coś się działo? No chyba nic konkretnego, to co zawsze. Czyli było przejebane ogólnie. I pełno botów. I dwa czołgi widzę w ostatniej fali wychodzą i duża obstawa grubasów. Dobra, postaram się zająć drugim, ale kończy mi się już ammo. Wow, skończyło mi się ammo. Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje. No i tak to się skończyło. No to nie dużo, dwa czołgi i ten. Dwa czołgi i trochę grubasów to nie powinien być aż taki problem. Chociaż no nie wiem sam. No szybciej, szybciej, szybciej. Dajemy, dajemy z tym koksem. Wow! <laughs> Dobra. Dobra, jeden czołg wybuchł. Teraz drugi. Widzę gruby, stawia mu opór. I szpiegowie tutaj gdzieś byli jeszcze. Wow. Myślałem, że będzie troszkę gorzej. Chyba że jeszcze jakiś boss taki zarąbiście wielki wyjdzie. Albo banda małych scoutów. Put dispenser here. No, no.
No już poniżej połowy fali, a spodziewałem się szczerze czegoś lepszego. Bo pierwszy raz doszedłem do siódmej fali, pierwszy raz znalazłem ekipę, która rzeczywiście była na tyle dobra, żeby dojść do siódmej fali, a już wiem dlaczego. Widzę dużych, widzę heavy i wokół niego pełno było tych doktorów, herr doktorów, ale szybko to poszło. Bardzo. Tak dość średnio. Dobra, lecimy tam. Chyba że ta mapa jest z poziomu trudności łatwa. Nie wiem, nie mam pojęcia. Szczerze od niedawna gram w ten tryb gry i na razie powiem tak, że bardzo mi się podoba, ale po siódmej fali spodziewałbym się czegoś więcej. Chyba że to drużyna jest rzeczywiście taka dobra. <laughs> Wow, zaś gruby. I zaś poległem. Na szczęście team ładnie wykacza. Wow, udało się! <laughs> Hurra! Dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Dzięki wielkie za oglądanie. I mam nadzieję, że będziecie oglądać następne moje filmiki. Trzymajcie się, cześć, pa!